W zadaniu podane są współrzędne dwóch wektorów. Zauważ, że gdybyśmy chcieli wyznaczyć na przykład współrzędne wektora u, to musielibyśmy skorzystać z takiego wzoru, gdzie współrzędną x-ową policzylibyśmy w ten sposób, odejmując od końca wektora początek wektora po współrzędnych x i w identyczny sposób musielibyśmy odjąć od końca wektora początek wektora po współrzędnych y. I wówczas otrzymalibyśmy współrzędną x-ową wektora i współrzędną y-ową wektora. Na podstawie tych dwóch współrzędnych możemy teraz określić współczynnik kierunkowy tego wektora, korzystając z takiego wzoru, gdzie w liczniku mamy różnicę współrzędnych, współrzędnych y-owych, a w mianowniku różnicę współrzędnych x-owych. Więc zapiszemy, że współczynnik kierunkowy pierwszego wektora to się równa dziewięć podzielić przez dwanaście. Skróćmy teraz ten ułamek przez trzy i otrzymamy wówczas trzy czwarte. W ten sam sposób liczymy współczynnik kierunkowy dru- <clears throat> drugiego wektora. Dzielimy tą współrzędną przez tą współrzędną, tak jak ten wzór pokazuje. cztery podzielić przez minus trzy to się równa minus cztery trzecie. I teraz uzasadnimy, że te dwa wektory są do siebie prostopadłe, korzystając z tego wzoru. Jeśli iloczyn współczynników kierunkowych jest równy minus jeden, to wtedy takie wektory będą do siebie prostopadłe. No to sprawdźmy. a jeden razy a dwa to się równa minus jeden. Albo tak zrobimy. a jeden razy a dwa to się równa trzy czwarte razy minus cztery trzecie. Trójki skracamy, czwórki skracamy i otrzymujemy minus jeden. Więc wektor u jest prostopadły do wektora v. Co kończy dowód. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Jeśli lubisz oglądać moje rozwiązania, to nie zapomnij zostawić subskrypcji oraz koniecznie polub ten film. Dodatkowo pamiętaj, że wspierając ten kanał otrzymasz dostęp do ekstra bonusowych odcinków. Do usłyszenia za chwilkę w kolejnym rozwiązaniu. Pa, pa!